Cześć wszystkim! W dzisiejszym odcinku witam Was w mieście Królów Polski, Smoka i Gołębi. To tutaj, w Krakowie, w otoczeniu niezliczonych zabytków, możecie godzinami spacerować po płycie rynku i rozmyślać nad odwieczną zagadką.
Jeżeli matka pochodzi z Warszawy, a ojciec z Krakowa, to ich dziecko będzie wychodziło na dwór czy na pole?
Film został stworzony w celach dokumentacyjnych i nie ma charakteru poradnika. Autor nie ponosi odpowiedzialności za próby naśladowania przedstawionych w nim wydarzeń.
W Krakowie skarbów nie brakuje, jednak doszły mnie głosy, że mogłoby ich być jeszcze więcej, a przynajmniej więcej takich, które można zdobyć. Zacznijmy naszą historię od początku i zobaczcie, co dla Was przygotowałem w skrytce numer 8. Zainspirowany jednym z Waszych komentarzy pod moim wcześniejszym filmem Odkryj skrytkę numer 4 w Tajlandii, trafiłem w rejon krakowskiego Zakrzówka. Rozejrzę się po okolicy w poszukiwaniu dobrego miejsca dla naszej skrytki. Zalany kamieniołom, który widzicie, sam w sobie jest niezłym schowkiem. Pod wodą znaleźć można samochody, samolot, autobus, a także tablicę upamiętniającą pracę Jana Pawła II w tym miejscu. W tej okolicy nie brakuje również innych miejsc, w których można coś ukryć. Pnie, kamienie, jaskinie to tylko nieliczne przykłady z licznych możliwości, które mamy. Całkiem fajna ta lokalizacja, ale to jeszcze nie to, czego szukam. Idę z naszą skrytką dalej.
Powoli zbliżamy się do końca materiału, do momentu, kiedy schowam naszą skrytkę. Zanim to jednak nastąpi, chciałbym Ci, drogi widzu, podziękować za naszą wspólną podróż. Mam nadzieję, że skrytka stanie się Twoją własnością. Jeżeli jednak tym razem lokalizacja dzisiejszej skrytki będzie dla Ciebie z jakiegokolwiek powodu niedostępna, możesz rozważyć zostawienie subskrypcji kanału wraz z włączonym dzwonkiem, aby otrzymywać powiadomienia o kolejnych skrytkach w różnych rejonach Polski oraz świata. Będzie mi bardzo miło, jeżeli zdecydujesz się również na pozostawienie łapki w górę, jeżeli ten film Ci się spodobał. Osobę, która odnajdzie skrytkę, proszę o zostawienie komentarza z informacją, kiedy ją odnalazła oraz o podanie kodu, który schowałem w skrytce wraz z monetą, abyśmy mogli potwierdzić, że to faktycznie Ty ją odnalazłeś, odnalazłaś. Komentarz oznaczę i przypnę pod filmem.